Też wszystko w jego bajce może zdarzyć się.
Króliczek Alilo na biwaku. Na farmie pod lasem mieszkała rodzina króliczków. Mama, tata i ich trójka dzieci, Amika, Asia i Alilo. Był piękny letni dzień. Króliczki bawiły się na farmie, a mama z tatą szykowali wyprawę na biwak. Pakowali namioty, jedzenie i najpotrzebniejsze rzeczy na wyjazd. Kiedy już wszystko było gotowe, mama zawołała rodzeństwo. Amika, Asia, Alilo, wyjeżdżamy na biwak. Pakujcie się do samochodu, jedziemy nad jezioro.
Hurra, hurra, jedziemy na biwak! Będziemy palić ognisko i pływać w jeziorze.
A ja będę łowić ryby z tatą.
Kiedy cała rodzina była już gotowa, tata ruszył w drogę. Podróż nad jezioro nie była długa. Króliczki lubiły jazdę samochodem, bo to był czas na ich wspólne śpiewanie.
Na biwaku jest zabawa, najfajniejsza jest wyprawa. Na jagody i na grzyby upieczemy także ryby.
Kiedy dojechali na miejsce, tata wraz z dziećmi rozkładał namioty i szykował ognisko. Mama w tym czasie przygotowywała jedzenie, ulubione warzywa i owoce króliczków. Siostry w tym czasie wybrały się do lasu, aby nazbierać jagód. A Lilo z tatą usiadł nad jeziorem i łowił ryby. Aż tu nagle spławik zanurzył się pod wodę, żyłka się napięła, a Lilo poderwał się i szybko podciągnął wędkę do góry. Tato, tato, pomóż mi, no tato, zobacz, co złowiłem. Widzę, widzę, synku, to wielka ryba. Trzymaj ją mocno i nie wypuść jej, bo nie będziemy mieli co jeść na kolację. <laughs> Zaśmiał się tata. A Lilo złowił swoją pierwszą rybę i był bardzo dumny z siebie, że udało mu się samemu to zrobić bez pomocy taty. W tym czasie siostry uzbierały dużo jagód i wraz z mamą przygotowywały pyszny deser. Zbliżał się wieczór. Króliczki rozpaliły ognisko, smażyły ryby na kolację, zajadały się warzywami, a mama na deser zrobiła budyń z jagodami. Kiedy zaświecił księżyc i przyszła noc, króliczki poszły spać. Amika i Asia kochają biwak, bo lubią spać w namiocie, ale dla Alilo to była pierwsza taka wyprawa i pierwsza noc w namiocie. Siostry postanowiły zrobić mu psikusa i poudawać duchy.
Kiedy Alilo zasnął, siostry wyszły z namiotu, założyły na siebie prześcieradła i zaczęły tańczyć jak duchy, śmiejąc się. <laughs> Alilo się przebudził. Zobaczył dziwne białe postacie, które ruszają się i wołają go: Alilo, Alilo, jesteśmy leśne duchy! <laughs> Alilo zawsze słuchał mamy i doskonale wiedział, że duchy nie istnieją, są tylko w bajkach. Zobaczył też, że w namiocie nie ma jego sióstr i domyślił się, że to Amika i Asia próbują go przestraszyć. Wyszedł po cichu z namiotu i zabrał ze sobą latarkę. Postanowił też zabawić się w małego ducha i przestraszyć starsze siostry. Kiedy Amika i Asia wróciły do namiotu, zobaczyły, że brata nie ma, a na zewnątrz słyszą jakieś odgłosy i w ciemnościach widzą światło. Uhu, uhu. Przestraszyły się i nakryły głowy śpiworem. W tym czasie mama i tata smacznie spali i nawet nie słyszeli, jak bawią się po nocy ich dzieci. Rano przy śniadaniu siostry opowiadały, co im się przydarzyło.
Mamo, mamo, a wiesz, że dzisiaj w nocy odwiedziły nas duchy? No właśnie, właśnie, latały przy namiocie i chciały nas przestraszyć, mamo, wiesz? Słyszałeś je, Alilo? Nie, ja zupełnie nic nie słyszałem. Po prostu sobie spałem.
Mama wszystkich wysłuchała i jeszcze raz powiedziała. Duchy istnieją tylko w bajkach. Można się z nich śmiać, a nie bać.
Alilo, Alilo, już uśmiecha się. Alilo, Alilo, rozbawi twój dzień. Podróże, przygody i zabawy też. Wszystko w jego bajce może zdarzyć się. Alilo, Alilo, już uśmiecha się. Alilo, Alilo, rozbawi twój dzień. Podróże, przygody i zabawy też. Wszystko w jego bajce może zdarzyć się.
Króliczek Alilo. Wyprawa do akwaparku. Na farmie pod lasem mieszkała rodzina króliczków. Mama, tata i ich trójka dzieci, Amika, Asia i Alilo. Pewnego dnia, kiedy króliczki bawiły się przed domem, mama zawołała je i powiedziała:
Tata dzisiaj zaplanował wycieczkę do akwaparku. Cieszycie się? Hurra, hurra, hurra! Super, super, jedziemy do akwaparku!
Ucieszyły się króliczki. A tata powiedział: Drogie dzieci, spakujcie swoje kostiumy, kąpielówki, zapakujcie też kółka dmuchane i rękawki, zabierzcie także ręczniki.
Hurra, hurra, jedziemy do aquaparku.
Jedziemy do aquaparku. Zapakował całą rodzinę do samochodu i wyruszyli. Jechali przez łąki, przez las, mijali rzekę, aż dotarli na miejsce. Króliczki były zachwycone basenami, fontannami, ale najbardziej podobały im się zjeżdżalnie. Zanim wejdziecie do wody, proszę, abyście przebrały się w stroje do kąpieli i koniecznie załóżcie rękawki. Nie umiecie jeszcze dobrze pływać, pamiętajcie o tym, więc bądźcie ostrożne, dobrze? Powiedziała mama. Króliczki najpierw pluskały i chlapały się w brodziku, ale później poszły na zjeżdżalnię. A Lilo dodatkowo założył na siebie kółko dmuchane, bo czuł się niepewnie na głębokiej wodzie. Siostry były starsze od niego, a on koniecznie chciał zjeżdżać razem z nimi z najwyższych zjeżdżalni. Alilo zjeżdżał na czerwonej, a Mika na niebieskiej, a Asia na żółtej zjeżdżalni. Woda w basenach była ciepła, bąbelkowa, błękitna, tak jak wszyscy lubią. Króliczki nurkowały i bawiły się piłką. Było dużo radości. Po kilku godzinach dobrej zabawy mama zawołała je do siebie. Alilo, Asia, Amika, wychodźcie z wody.
Oj, mamo, nie, prosimy, jeszcze trochę.
Mamo, nie, no jeszcze nie, no prosimy, prosimy, mamo, nie, jeszcze trochę. Bez dyskusji, już bardzo długo bawicie się w basenie. Czas, aby zjeść coś dobrego. No już, wychodźcie z wody. Rodzeństwo posłusznie wyszło z basenu i usiadło na kocyku, gdzie mama przygotowała dla nich coś smacznego do jedzenia. Króliczki piły sok marchewkowy, jadły owoce i zajadały się smakołykami. Słonko świeciło, ptaszki śpiewały radośnie, a króliczki bawiły się na trawie, grały i biegały, a potem odpoczywały, wystawiając swoje buźki do słońca. Mama jeszcze raz pozwoliła im wejść do wody, aby jeszcze pobawiły się na zjeżdżalniach i w basenie. Późnym popołudniem cała rodzina wracała do domu samochodem. Aż tu nagle buch, puch, puch, puch. Tata najechał na jakiś ostry przedmiot i przebił oponę w samochodzie. Zatrzymał się na poboczu, wypuścił króliczki z samochodu, a sam zabrał się za naprawę i wymianę koła. Alilo chętnie tacie pomagał. Podawał narzędzia, a siostry z mamą przyglądały się, jak tata dzielnie naprawiał zepsute koło. Słońce powoli zachodziło, zbliżał się wieczór, a rodzina króliczków wciąż na drodze stała i nie mogła wrócić do domu.
Kiedy tata skończył naprawiać koło, zrobiło się już ciemno, ale na niebie pojawił się uśmiechnięty księżyc, który oświetlał szosę. Pojawiła się też sowa Arleta, która wskazała im drogę do domu. Cała rozśpiewana rodzina wracała samochodem na farmę.
Koła samochodu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła samochodu kręcą się, a samochód mknie. A nasz tata trąbi tru tu tu, tru tu tu, tru tu tu. A nasz tata trąbi tru tu tu, a samochód mknie.
I tak szczęśliwie po dniu pełnym wrażeń króliczki dojechały wieczorem do domu.
Alilo, Alilo, już uśmiecha się. Alilo, Alilo, rozbawi twój dzień. Podróże, przygody i zabawy też. Wszystko w jego bajce może zdarzyć się. Wszystko w jego bajce może zdarzyć się.
Króliczek Alilo pali się. Na farmie pod lasem mieszkała rodzina króliczków. Mama, tata i ich trójka dzieci, Amika, Asia i Alilo. Była piękna, słoneczna niedziela, choć lato już powoli kończyło się. Króliczki całą rodziną wybrały się na wyprawę rowerową do lasu. Asia, Amika i Alilo lubią z rodzicami wyjeżdżać na cały dzień.
Mamo, mamo, a gdzie jedziemy?
Zapytał Alilo. To niespodzianka, bądźcie cierpliwi, już niedługo dojedziemy.
Oj, nie mogę się doczekać, no, jak ja nie lubię niespodzianek.
Powiedziała Amika.
Ale na pewno będzie pięknie i będą atrakcje.
Powiedziała Asia. Jechali jeszcze kilka minut przez las, aż nagle wyłonił się piękny krajobraz. Dojechali na skarpę, z której można było podziwiać całą okolicę. Jesteśmy na miejscu, powiedział tata.
Wow, ale pięknie! Jaki cudowny widok, mamo, tato, tu naprawdę jest ślicznie.
Rozłożyli koc, wyciągnęli koszyk z jedzeniem i zrobili sobie przerwę na drugie śniadanie. W pewnym momencie Alilo usłyszał, jak ktoś woła pomocy.
Pomocy, pomocy, pali się, oj, pali się, pali!
Cała rodzina poderwała się i zobaczyła kłęby dymu i ogień. Palił się mały drewniany domek, a z jego okna krzyczała owieczka, prosząc o pomoc. Była uwięziona, bo ogień odciął jej drogę do drzwi.
Tata szybko zadzwonił po strażaków. Mama z króliczkami wsiadła na rowery, aby wezwać pomoc i bezpiecznie oddalić się od miejsca pożaru, bo ogień mógłby zająć cały las i wszyscy mieszkańcy spłonęliby. Króliczki po drodze napotkały wóz strażacki, który błądził po lesie i szukał szerokiej drogi, aby dotrzeć jak najbliżej miejsca zdarzenia, gdzie płonął domek owieczki.
O tam, tam, tam się pali. Ja wam pokażę gdzie. Czy mogę się z wami zabrać?
Zapytał Alilo. Tak, oczywiście, wskakuj mały. Pokaż nam drogę, musimy jak najszybciej tam dotrzeć. Alilo przesiadł się z roweru do wozu strażackiego, pokazał drogę i wziął udział w akcji ratunkowej. Był naprawdę dzielny. Rozwijał węże strażackie, pomagał mieszkańcom w ratowaniu dobytku, wyprowadzał ich zwierzęta z zagrody, które bały się ognia, nosił wodę w wiaderkach i podawał strażakom, którzy gasili pożar. Uratował nawet małego białego kotka, który siedział na drzewie i bał się zejść. Wyciągnął wraz ze strażakiem małego psa, który utknął w palącym się domu i również bał się gorących płomieni ognia. Po kilku godzinach intensywnej pomocy udało się ugasić pożar, uratować dom owieczki, jej rodzinę i przyjaciół, a także sąsiadów. Widok spalonych drzew i części domu nie był wesoły, ale wszyscy mieszkańcy obiecali, że pomogą szybko odbudować dom, posadzą piękne drzewa i kwiaty. Na drugi dzień strażacy odwiedzili szkołę Alilo, aby nagrodzić go w obecności nauczycielki i całej klasy za pomoc w akcji ratunkowej. Chcieli, aby wszyscy w szkole dowiedzieli się, jakiego mają bohatera. Ogromnie dziękujemy ci za odwagę i za pomoc w doprowadzeniu nas do palącego się domu. Gdyby nie ty, nie wiadomo, jakby wszystko się skończyło. Jesteś bardzo odważnym królikiem i jak będziesz już dorosły, to może zechcesz dołączyć do nas. Potrzebujemy takich jak ty, Alilo.
Och, dziękuję, dziękuję. Zawsze chciałem pomagać i uważam, że jest to obowiązek każdego obywatela.
Brawom od nauczycieli i kolegów nie było końca. Wszyscy byli dumni z Alilo, że wziął udział w akcji ratunkowej i że wszystko dobrze się skończyło.
Alilo, Alilo, już uśmiecha się. Alilo, Alilo, rozbawi twój dzień. Podróże, przygody i zabawy też. Wszystko w jego bajce może zdarzyć się.